Zapraszam wszystkich na trzydziesty piąty odcinek z serii Państwa Świata. Tematem tego odcinka będzie Czarnogóra. Czarnogóra to państwo w Europie Południowej, które graniczy z Kosowem, Serbią, Chorwacją, Bośnią i Hercegowiną oraz Albanią. Leży na pobrzeżu Morza Adriatyckiego. Kraj uzyskał niepodległość w dwa tysiące szóstym roku. W Czarnogórze przeważającą część powierzchni zajmują tereny górzyste. Najwyższy szczyt, Złake Late, leży na południu przy granicy z Albanią. Cały obszar Czarnogóry leży w strefie klimatu podzwrotnikowego. Nazwa Czarnogóra używana była już w trzynastym wieku i według legendy pochodzi ona od góry Łowcen, gęsto porośniętej lasem, który z daleka wędrowcom wydawał się ciemny, prawie czarny. Flaga to czerwony prostokąt w złotej ramce. Na środku znajduje się godło państwowe, złożone z dwugłowego orła w koronie z tarczą pośrodku, trzymającego jabłko królewskie oraz berło. Na tarczy znajduje się lew, symbol dynastii Njegosz, dawniej panującej na tym obszarze. Stolicą kraju jest Podgorica. Powierzchnia Czarnogóry to prawie czternaście tysięcy kilometrów kwadratowych. Liczba ludności to ponad sześćset tysięcy osób. Czarnogóra jest demokracją parlamentarną, w której prezydent wybierany jest w wyborach powszechnych. Językiem urzędowym jest czarnogórski. Religią dominującą jest prawosławie. Jednostką monetarną jest euro. Podział administracyjny Czarnogóry to dwadzieścia jeden gmin. Gospodarka oparta jest na usługach i turystyce. Narodowym zwierzęciem Czarnogóry jest lew. Narodowy kwiat to niezapominajka. Narodowym sportem jest piłka wodna. Daniem narodowym jest nieguszki perszut. Kanion rzeki Tara uważany jest za najgłębszy w Europie. Najniższa zanotowana temperatura to minus trzydzieści dwa stopnie Celsjusza, natomiast najwyższa zanotowana temperatura to czterdzieści cztery stopnie Celsjusza. Czarnogóra posiada sto siedemnaście plaż. Malownicze miasto, otoczone murem, Kotor, wpisane jest na światową listę dziedzictwa UNESCO. Wiele znanych produkcji takich jak James Bond zero zero siedem, Casino Royale i The November Rain zostało nakręconych właśnie w Czarnogórze. Znajdziemy tu najstarsze drzewo na Bałkanach, oliwę Svetog Wasilija. Ma ponad dwa tysiące lat i uważane jest za jedno z najstarszych drzew w Europie. Tablica rejestracyjna ma białe tło z czarnymi literami. Obok jest niebieski pasek z literami M N E. Domeną internetową jest kropka M E. W tym bałkańskim kraju odnotowuje się największą ilość opadów w Europie.
Tutaj także willę posiada rosyjski multimiliarder Roman Abramowicz. Jezioro Szkoderskie to ostatnie siedlisko pelikanów oraz największy rezerwat ptaków w Europie. To również największe jezioro na Bałkanach. ZAbljak w Durmitorze to jedno z najwyżej położonych miast w Europie. Swą nazwę zawdzięcza głośno kumkającym żabom. Jeśli materiał Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji kanału.